Cześć. Mamy wyznaczyć ilość miejsc zerowych funkcji określonej wzorem. Miejsce zerowe funkcji to nic innego jak przyrównanie wzoru danej funkcji do zera. My tę funkcję mamy złożoną jakby z trzech różnych wzorów i każdą z nich musimy przyrównać do zera. Czyli po pierwsze mamy dwa x plus cztery i to musi być równe zero. No oczywiście x na lewą stronę, wyrazy przerzucamy na prawą stronę. Dzielę to na dwa i wychodzi mi, że x jest równy minus dwa. Teraz muszę sprawdzić, czy ten x, który wyszedł, należy do mojego przedziału. Należy, czyli należy do mojej dziedziny, czyli jest moim rozwiązaniem. Jedno miejsce zerowe już mam. Po drugie, sprawdzam, czy to, czyli x kwadrat minus jeden równe zero. Czyli x kwadrat równa się jeden, czyli x równa się jeden lub x równa się minus jeden. Bo obie te liczby podniesione do kwadratu, do kwadratu dadzą mi jedynkę. I teraz sprawdzam, czy te dwa rozwiązania należą do mojego przedziału. Należy tylko jedynka, ponieważ minus jedynka jest otwarta, czyli już do tego przedziału nie należy. To należy do dziedziny, to nie należy do dziedziny, czyli nie jest moim rozwiązaniem. I po trzecie, czy x plus pięć równe zero, kiedy to mi się wyzeruje? Kiedy x będzie równy minus pięć. Ale funkcja jest określona tutaj od trzech do nieskończoności, czyli minus pięć w ogóle się w tym przedziale nie zawiera, czyli też nie należy do dziedziny. Czyli jedynymi miejscami zerowymi tej funkcji jest jedynka i minus dwójka. Czyli to są dwa rozwiązania, czyli odpowiedź C. Dziękuję i do usłyszenia.